Jo, easy deal, easy deal. Dupa, kurwa. <laughs> Witam, kochani, za ostatnią część relacji z dzisiejszego konkursu drużynowego. Ostatnia część, która rozstrzygnie, kto tu będzie królem, kto będzie tym, który dzisiaj zgarnie najwięcej punktów do klasyfikacji turnieju ROW z Polski serii. Ale wierzymy, że jutro dzień. Dzisiaj skupiamy się na tym, co dzisiaj. Na razie mamy tak naprawdę trzech kandydatów do tego, by ten konkurs wygrać. Jest to ekipa i Estończyków, są to Rosjanie, no i puścili Estonów serii. Tego budzić z który miał w Także tutaj na pewno emocji nie powinno zabraknąć. Czwarty Kanady wydaje się być pewnym. Czwartym powinien go stracić, chyba jakiś kryzys. Piąta jest Norwegia, później sami Czesi. Tutaj walka o piąte miejsce będzie. Potem siódma, ósma Szwajcaria, która raczej ósmej lokaty już nie poprawi. Przed nami trzecia grupa serii finałowej, zaczynają Słoweńcy, którzy po wpadce braci spadli na siódme, nie mają wielkich szans na poprawienie swojej lokaty. Ale Lovro Kos akurat 2,5, teraz 199, on w miarę równo. Noty to równo i solidnie, no bo te loty jednak już jakoś wyglądały w drużynie, no to najwyższa właśnie dla Lovro Kosa. Nie bez powodu. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Luka Mendes. W pierwszej serii Luka Mendes 207,5 metra. Teraz, lala, koniec marzeń Kazachów i Estończyków. Luka Mendes wpadka. No na szczęście nie jakaś rażąca, ale 106 metry to jest podium. Może czwarte, piąte miejsce, ale czy nie podium. Rażąca Luki Mendesa. Nie może pozostać bez echa. Teraz drużyna Czechów. No tu potrzeba 218 metrów do prowadzenia. Wojciech Sztursa. 213,5 w pierwszej serii, ale z tej kamery jest trudno polecieć tak daleko. 215, 15 metrów. On skacze około 200. I tak nie zawodzi, bo w serii próbnej miał problemy. Teraz 198,5 metra, noty 19, 18,5 punktu. Miejsce drugie ze stratą 29,9 punktu do Kazachów i Estończyków. Teraz drużyna niemal ma szansę jak żeby zapewnić sobie podium. Jana 218,5 metra, teraz też ponad 200, więc nie zawodzi. A Hapole drużyny 200 metrów, 3 dwudziestki, 2,5 i Finowie wyraźnie 40,6 punktu przed Kazachami i Estończykami. Teraz i Luka Egloff pierwszy 212,5 metra. Teraz lot będzie krótszy, ale w drużynie chyba i tak najlepszy w tym momencie. 200, noty 18, 18. Lepszy wynik miał Dominik Peter, ale ogólnie wynik netto dla drużyny za dwie próby najlepszy dla Luki Egloffa. Tu najwyższa nota.
Teraz ekipa Francji i Kanady. No tu szansa na wdrapanie się na oczywiście kosztem właśnie Kazachów i Estończyków. Mackenzie Boyd-Clowes nie 206 metrów, teraz pasywny i podobnie jak poprzednik. Jeszcze gorzej, bo jeszcze nie ustaje skoku. 160 metrów, kary drużyna spada z nie. No, dużo straciła drużyna na tym upadku. Było do przyznania, że zaczęło się od coraz gorszych wyników. Teraz drużyna Rosji. Michał Maksimoczkin, walka o prowadzenie. Maksimoczkin 206,5 metra w pierwszej serii teraz też ponad 205, dokładnie 200, tyle co w pierwszej serii, no to 19, 19,5 punktu. To jest prowadzenie o 1/10 punktu przed Finlandią, a więc tu walka będzie do końca. No i Norwegia, co ona to zrobi? No będzie czwarte miejsce prawdopodobnie, no bo Francja i Kanada odpadli. Johan Arman Evensen, 192. Teraz zobaczymy, na ile stać Evensena tutaj. W serii finałowej będzie lot ambitniejszy, troszkę. Odległość 201 metrów, loty 19, 19,5 punktu. To jest czwarte miejsce, to co mówiliśmy, że czwarte miejsce być powinno. Także tu się zliczenia. A więc Rosja prowadzi, na drugim miejscu Finowie, trzecie miejsce dla Kazachów i Estończyków, ale wydaje się, że tylko pierwsze dwie drużyny mogą ten konkurs wygrać. Trzecie miejsce to już duże straty. Czwarta Norwegia traci do podium prawie 14 punktów. Piąte miejsce Czechów, szósta Słowenia, siódme miejsce Francji i Kanady, ostatnia Szwajcaria. Została ostatnia grupa, która przesądzi tak naprawdę o wszystkim. Tak emocji jeszcze sporo przed nami, bo widzieliśmy, ile się tu działo, i dobrego, i złego. Rosja prowadzi trochę sensacyjnie, ale po prostu prezentuje się najsolidniej. Obok oczywiście Finów. To są drużyny, które mają w miarę stabilne wyniki. No Norwegowie słabiej, no bo Forfang nie, gdyby on ustał, no to Norwegia była. No, także tak to bardzo zmienne nastroje przed nami wobec tego zakończenie tych nastrojów poprzez ostatnią grupę. Zaczynają Szwajcarzy, <clears throat> którzy najsłabiej po tych 7 skokach. <clears throat> Simon Ammann 190,5 metra, COVID-19. 119, 199 raz fatalnie. Potwierdza porażkę Szwajcarów. 156 metra, nic to dzisiaj prawdopodobnie na miejscu ósmym. Niewiele wskazuje na to, by to też zmienić. Vincent de Savoie, lider Francuzów. Drużyna spadła, a miejsce po Mackenzie'ego Boyd-Clowesa. Miało Savoie w pierwszej serii, teraz 197,5. No, wygląda tu jednak 160.
Także pocieszenie. Teraz Słowenia i walka o szóste miejsce. Jacques Mogel. W pierwszej serii Jacques Mogel 210, teraz wystarczy 180, bo drużyna zachowała miejsce szóste, no a Jacques Mogel leci po 205 metrów. Noty 19 i oczywiście wyraźna przewaga 43, 33,7 punktu. Jacques Mogel dzisiaj liderem drużyny. No, miła odmiana w jego przypadku. Teraz drużyna Czech i Roman Koudelka. W pierwszej serii Koudelka miał 211 metrów. Teraz walka o minimum piąte miejsce. Zobaczymy to miejsce. Tak. Wystarczyło około 190, on ma 109, noty średnio 19 i prowadzenie. 13,3 Czesi przed Słowenią, a więc Czesi na co najmniej piątym miejscu. Teraz Norwegowie. Anders Fannemel. W pierwszej serii Fannemel miał 208 metrów. Teraz Fannemel też nie składa broni, też walczy o każdy metr, widać po sylwetce, jaką przyjął. Odległość Fannemela 206. Na razie najdłuższy lot tej grupy. 206 metrów po 8,5 punktu Norwegów. 18,8 przed Czechami. Także to oczywiście bardzo udany konkurs. Nad Polską oni dużo tutaj punktów zyskają dzisiaj po tej rywalizacji. Będzie już przewaga ponad 1000 punktowa. Sabirżan Muminow tymczasem 201 metrów Muminowa w pierwszej serii. Teraz Muminow dłuższy lot i to konkretnie dłuższy. 210,5 metra. Noty 19, 18,5. No i tym lotem drużyna na pewno na podium się znajdzie. 29 przed Norwegią i teraz walka o zwycięstwo. Janne Ahonen, no tu do zwycięstwa wystarczy 180, by co najmniej mieć drugie miejsce. No właśnie. Drugie miejsce albo co będzie dla Finów, co będzie dla Rosjan. Najpierw Janne Ahonen, który zaatakował. Było 185,5, teraz 206,5. Noty 19, 19,5. Finowie na co najmniej drugim miejscu. Pytanie, czy wygrają, czy przegrają tę batalię. Rosjanie. Daniel Sandrejew, trudna misja oczywiście, bo też musi skoczyć podobnie. Też koło 210. 201,5 miał w pierwszej serii. Teraz Sandrejew. Zobaczymy trajektorię jako tako. I Sandrejew daje Rosjanom wygraną. 211,5. 211,5 przeleciał taką miejscówkę ryzykowną, kiedy można było tam nagle stracić równowagę. Przeleciał tę strefę i dzięki temu Rosja wygrała. Gdyby tej strefy nie przeleciał, miałby niższe noty, no i na pewno problem z lądowaniem. Tutaj jednak wytrzymał to wszystko naparcie z każdej strony. 19,5 to wszystko ten cały ciąg w tym locie. No i dzięki temu Rosja wygrywa 12,5 serii finałowej liderem, ale w ogóle Sandrejew Klimów na podobnym poziomie, jeśli chodzi o loty. Wasyl, no ale przez to, że miał bo nie ustał lotu. Rosja wygrywa o 6,6 punktu przed Finlandią, która dzisiaj na drugim miejscu, trzecie miejsce Kazachów i Estończyków. Rosja będzie gonić Polskę w tej klasyfikacji oczywiście. W tej sytuacji, bo Rosja była tuż za Polską, a teraz do Polski się Rosja wyraźnie zbliży punktami. Trzecie miejsce Kazachów i Estończyków, czwarta Norwegia dzisiaj, piąte miejsce Czechów, szósta Słowenia, potem Francja z Kanadą i na końcu Szwajcarzy. Wyraźnie najsłabsi. Przegrali wyraźnie z większością rywali. Także no, dla Szwajcarów dzisiaj bardzo nieudany konkurs, dla Polaków również. Oto klasyfikacja generalna. Polska utrzymuje drugie miejsce, ale więcej na wpadki nie może sobie pozwolić. Norwegia uciekła nam na razie, ale przez to, że Norwegia na razie bezbłędna. My z jednym błędem. Polska na drugim miejscu, trzecie miejsce Rosji, czwarta ekipa Francji i Kanady, piąta Finlandia, szóste miejsce Szwajcarów, później Czesi, Kazachowie z Estończykami na miejscu ósmym, dziewiąta bez zmian Słowenia, czyli tu bez większych zmian, jeśli o to chodzi. Czesi na siódmym miejscu, Szwajcaria szósta, tutaj chyba roszady były delikatne, bo Finowie na piątym miejscu chyba wcześniej nie byli, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie rzeczywiście tutaj zaczyna się to wszystko być bardzo interesujące, jeśli chodzi o tą rywalizację o końcowe pozycje w klasyfikacji turnieju. Jutro nadal Vikersund, ale już ta skocznia obecna, czyli o punkcie HS 240, gdzie tych odległości ponad 200-metrowych będzie bez liku. Praktycznie każdy lot będzie miał przekroczony 200 metr. Rzadko kiedy będzie to odległość krótsza. Także tutaj emocje będą jeszcze większe, jeśli chodzi o tę fascynację lotami. Bądźcie z nami. Do zobaczenia.